Za nami spotkanie ostatniej dziewiętnastej kolejki rundy jesiennej pierwszej grupy trzeciej ligi. Lechia Tomaszów Mazowiecki wygrała z Pilicą Białobrzegi trzy do dwóch. O komentarz proszę trenerów obu drużyn. W pierwszej kolejności trenera Pilicy Białobrzegi, pana Tomasza Grzywnę.
Na początku chciałem pogratulować trenerowi oraz zespołowi za wynik. Bardzo ciężki teren, natomiast mieliśmy plan na ten mecz i gdybyśmy tak naprawdę ustrzegli się dwóch błędów zarówno przy drugiej, jak i trzeciej bramce, myślę, że byłby zrealizowany. Wiadomo, nie, nie mamy trzech punktów dzisiaj, natomiast postawiliśmy, uważam, dosyć trudne warunki dla Lechii. Tak jak już chyba jak schodziliśmy z boiska, speaker powiedział, że jest chyba sześć punktów straty macie do, do lidera, natomiast yy, mówię, chciałbym jakby pochwalić też swój zespół, mimo że nie, wygrywa, nie wygraliśmy, to dzisiaj, yy, yy, to dzisiaj zaprezentowaliśmy się bardzo dobrze i tak naprawdę yy, czego zabrakło, żeby wygrać, to uważam, że troszeczkę pewności, bo, bo jakby nie dostosowaliśmy naszej gry na, na połowie, na naszej połowie do warunków panujących do boiska. Tak padła bramka na dwa jeden, natomiast też troszeczkę zabrakło nam w tej trzeciej strefie finalizacji i, i, i decyzji o, o, o wcześniejszym uderzeniu na bramkę, bo, bo tych sytuacji mieliśmy trochę. Lechia troszeczkę, mówię, nie chciałbym, nie chciałbym jakby oceniać, ale, ale wykorzystała te nasze błędy. Troszeczkę się cofnęli też w drugiej połowie, próbowali grać z kontrataku, natomiast, natomiast mówię, stworzyliśmy sobie sytuację, troszeczkę ta bramka na trzy jeden uważam, że yy, która padła, można powiedzieć, że może nie zabiła meczu, ale, ale pomogła Lechii na pewno wygrać. My tą bramkę na trzy dwa kontaktowo strzeliliśmy za późno. Yy, No więc gratulacje jeszcze raz dla, dla, dla trenera, dla zespołu, ale mówię też jakby na ten ostatni mecz pojedziemy, mówię, zbudowani na pewno grą tą, którą dzisiaj zaprezentowaliśmy.
Dziękuję bardzo. Teraz o komentarz proszę trenera Lechii Tomaszów Mazowiecki, pana Dominika Bednarczyka.
Witam serdecznie. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że najcięższy chyba mój mecz w, w, w Tomaszowie. Oczywiście pod kątem gry przeciwnika. Wiedzieliśmy sporo o Pilicy, że jest Beniaminkiem i, i do niedawna zajmowała miejsce praktycznie na samym szczycie.
Gdzieś tam jakiś kryzysik się pojawił i, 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 i obsunęli się w tabeli, ale dzisiaj naprawdę pokazali, że, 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 że w piłkę potrafią grać i nie chcę powiedzieć, że szczęśliwie żeśmy gdzieś wygrali, ale naprawdę szacun dla zawodników, że, że w tym kryzysowym momencie gdzieś, gdzie między pięćdziesiątą a siedemdziesiątą minutą wytrzymaliśmy i, i zadaliśmy ten cios, bo, bo naprawdę, naprawdę było ciężko. Duże uznania dla Dominika Pecyny. Rzadko kiedy indywidualnie gdzieś tam te noty przyznaje, ale dzisiaj jego zmiana, można powiedzieć, spowodowała to, że, że trzy punkty zostały w Tomaszowie. Mecz tydzień temu z Legią, a dzisiaj też pokazał, że, że, że bardzo łatwo jest przejść z tego piłkarskiego piekła do nieba i odwrotnie. Już myśleliśmy gdzieś tam, że, że jesteśmy super ekstra, bo, bo Legię żeśmy ograli, a, a dzisiaj w pewnym momencie no, byliśmy tłem dla dobrze grającej Pilicy, ale tak mówię, chwała chłopakom, że w tym kryzysowym momencie pierwszym, gdzie straciliśmy bramkę, umieliśmy szybko zareagować i się podnieść i, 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 i odwrócić losy meczu. A tak mówię, no, ten kryzysowy moment w drugiej połowie po prostu przetrwaliśmy, gdzieś tam odrzucaliśmy tego przeciwnika, bo, bo cały czas chciał wyrównać. I, i ta bramka, tak jak trener tutaj powiedział, trzy jeden, podejrzewam, że, że wystudziła mocno zapały, a tak jak mówię, końcówka już gdzieś po prostu spowodowała, że za późno ten kontakt został <clears throat> złapany. Naprawdę cieszą trzy punkty, ale tak jak mówię, dzisiaj naprawdę musieliśmy je po prostu wyszarpać. Wyszarpać jedne z najbardziej docenionych punktów przez drużynę Lechii. Tak więc jeszcze bardziej po prostu te punkty będą dzisiaj cieszyć, smakować. Odpoczywamy dwa dni i szykujemy się do ostatniego meczu z Mamrami, którym też byśmy chcieli podtrzymać naszą passę i, i, i udanie zakończyć tą piłkarską jesień.